Które przepisy drogowe w Polsce są niezgodne z konstytucją? Ograniczenie do stu czterdziestu kilometrów na godzinę na autostradzie stoi w sprzeczności z artykułem trzydziestym pierwszym. Zatrzymanie prawa jazdy na podstawie samej informacji z policji bez prawa obrony w postępowaniu administracyjnym. Automatyczne kary nakładane przez urzędników bez prawa do obrony przez kierowcę. Sprzedaż pojazdu bez opłaty za parking lub odholowanie. Naruszenie prawa własności. Dożywotni zakaz prowadzenia pojazdu z automatu. Sąd musi mieć prawo decydowania, a nie być związany obligatoryjną karą. Czasami przepisy mają więcej wspólnego z szybkim karaniem, aniżeli z poczuciem sprawiedliwości. A wy co sądzicie? Czy polskie prawo chroni obywateli, czy wręcz działa na ich niekorzyść?